Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj Wstrząsy 4, więc zaczynajmy. Więc tak, film Wstrząsy 4 zaczyna się od napisu u 1989 rok. No i tam w kopalni jest główny bohater, drugi główny bohater i on jest w... No i jeden gość później został zabity i drugi, i on krzyczy. No i później idą kolejni, ale okazuje się, że oni też zostali zabici. Nie wiadomo przez co. On po prostu jako jedyny przeżył. No i on później wraca do wioski i tam mamy dwóch innych ludzi. No i oni mówią, no i on nie chce powiedzieć o tym, no ale ostatecznie, no ale później, ale okazuje się, że ma przyjechać do nich Bert Gamer, no i on do nich przyjechał, no i Bert Gamer się nie wie o kopalni i przez to, że nie wie o tej kopalni, to znaczy nie wie, że kopalnia jest zamknięta, no to po prostu chce sprawdzić, czy tam jest bezpiecznie. No i później oni tam jadą i jest bezpiecznie. No i okazuje się, że kopalnia jest bezpieczna. Więc no i wracają. No i jak wrócili, to no i najpierw przeczekają noc, a potem wracają. Znaczy nie, w nocy coś ich atakuje, ale nie wiadomo co i oni później idą. No i Bert Gamer wynajmuje jakiegoś gościa, który nie wie, czym jest strach, i wynajął tego tutaj. No i oni idą sprawdzić, czy tam nie ma tych potworów nadal, i ich na razie nie ma. No i spotykają, oj, no i widzą, że jakiś gość został zabity, nie żyje, i robią mu grób, a potem idą do takiej jakby stodoły i śpią. O, ale zjawia się jeden graboid, no i graboid wie, że nie może tu się że się nie przedostanie przez podłogę, więc wymyśla sposób, żeby zniszczyć tą podłogę. I zabiera elementy tej podłogi po prostu i później te trzy graboidy wychodzą, oni do nich strzelają, ale potem jeden graboid zjawia się za tym gościem i go pożera. No i później jak go pożera, to No to oni uciekają i przyjechała jedna dziewczyna i no i oni z nią uciekli, a Graboid ich goni, no ale udało im się w końcu uciec. No i Bert Gamer chce odjechać, bo nie mają z nimi szans. No i oni odjeżdżają, ale potem i Bert Gamer odjeżdża. No i potem jak się dowiaduje, że tamci napisali list z tym o pomoc, no to on jednak tam wraca z bronią. No i wrócił z dużą ilością broni i mają plan, jak zabić te graboidy. No i oni je zabijają, znaczy Bert Gamer zabija jedynego, a potem zabijają kolejnych. No i film kończy się na tym, że Bert Gamer strzela czymś. No i tak. To jest ogólnie najkrótsze, ale ciężko było trochę o tym zapamiętać. No ale sam film jest dobry, jak na razie i dam mu ocenę 6,5 na 10, więc to tyle. Trzymajcie się, cześć.